Puść mnie, przecież idę. Co jest? To straszne. Brakuje tylko Diego i Giovanniego. Gdzie oni są? Czekamy na nich. Najważniejsze, żeby Diego został w zespole. Po to jest to spotkanie. Idzie. Cieszę się, że jesteś. Tak. Gdzie Giovanni? Śpi. Czemu go nie obudziłeś? Bo też się nie wybieram. Nie chciałem was wystawić. Nie należy już do zespołu. Nie pierwszy raz odchodzisz, ale tym razem na zawsze. Czemu to przez nas? Nie zamierzam się tłumaczyć. To bardzo dziwne, że chcą nam nagrać płytę, dostajemy wielką szansę, a ty odchodzisz. Jeśli coś się stało, powiedz o tym. Diego, proszę. Tomas mówił, że twój tata otworzy nowy sklep mięsny dla rodziców Giovaniego. Tak, były pewne problemy i dlatego muszę odejść z zespołu. Coś za coś. Nie mogę zostawić rodziców Giovaniego na ulicy. Można znaleźć inne rozwiązanie. Kto mówi, że nic nie da się zrobić? Jak tata biega, zobaczy go na scenie, zabierze rodzicom drzewa go sklep. Bystra jesteś. Płytę nagrywa się w studiu. Twój tata o niczym się nie dowie. On wie o wszystkim. Tym razem się nie połapie. Chodźmy na spotkanie do tej firmy płytowej, wysłuchajmy ich i wtedy coś postanowimy. Nie. Nie odrzuca się takiej okazji. Badaj. Egoista. Co mu odbiło? To szansa dla nas wszystkich. Tak mi odpłaca za pomoc. Jasne celi. Solarium jest teraz modne. Przecież wyglądam bosko. Ja w innej sprawie. Trzeba zrobić ulotki na temat zbiórki i roznieść po całej szkole. Na przykład w takiej treści. Cześć, zbieramy niepsującą się żywność, ubrania i zabawki na szlachetne cele. Dla domu dziecka. Kontakt z Miją ą lub Celino Ferrer z piątej klasy. Całujemy i pozdrawiamy klub MI. Podoba ci się? Tylko trzeba poprosić, żeby ciuchy były uprane. Celino? Może wiesz, co gryzie lupę? Chodzi jakaś zdołowana. Wiesz, co się właśnie stało? Mijakolucci? Pała, tylko nie to. Pała to pała. Co takiego? Przecież nie masz kondycji. Zrozum, cześć. Witajcie. Tak nie może być. Bo co? Same spójrzcie. Celina nie przyjdzie, bo przymierza w pokoju wszystkie ciuchy. Tak. Potrzebuje pomocy eksperta. Czyli Miguelity Colucci. Umówiła się z Maxem. Naprawdę? Celina wychodzi z Maxem? Trzeba im przeszkodzić. Ale jak? Nie wiem. Mam w głowie tysiąc pomysłów. To wymyśl coś. Proszę pani, tak? Pani Fatima. Mów śliczna, solesito. Miałbyśmy głosować, czy mi jako ludzi wejdzie do naszej grupy, czy nie. Przecież już mnie przyjęłyście Jasne. Zmieniłam zdanie. Kto chce, żeby mi jako ludzi została z nami, niech podniesie rękę. Oj, nie może być, a będzie uno. Dos, tres, czwarta. Mia, witaj w grupie cheerleaderek. nienawidzę jej. Mam pytanie. Czy mogłybyśmy zacząć dziś lekcję o uwodzeniu chłopców? Jasne, co tylko chcecie. Co ty gadasz? To nie ma nic wspólnego z treningiem. Mylisz się. Jeśli czy mają zagrzewać do boju, sztuka uwodzenia jest im do tego niezbędna. Usiądźcie. Zaczniemy od techniki uwodzenia. Żeby Pili wiedziała co i ja.

Nie patrz na mnie. Co jest? Nie patrz na mnie. Zobaczą nas. Spoko. Nie ma tu nikogo z grupy Sol. Jak ja wyglądam. Gaston cię złapie. Za godzinę mamy spotkanie. Jestem w samym staniku. Czego się wstydzisz? Na plaży miałaś na sobie jeszcze mniej. Byłam w bikini, a to co innego. Przecież jestem twoim chłopakiem. Nie patrz na mnie. Idź stąd. Nie chcesz być ze swoim chłopakiem? Odbiło ci? Nie zbliżaj się do mnie. Masz czas dla swoich koleżanek, cheerliderek. A dla mnie figa. Nie szantażuj mnie. To nie ma nic do rzeczy. Chciałbym być z tobą sam na sam. Nie rozumiesz, że ja też? Ale nie tak. Wynoś się stąd. Naprawdę chcesz być ze mną blisko? Ale nie tutaj, nie. Kiedy? Dziś wieczorem naprawdę? Spotkamy się przy schodach, tak? Tak. Idź już. Odwróć się. Pokaż mi swój stanik. Zamknij się. Co za wstyd. Widział mnie w takim stanie. Nie masz pojęcia, jak Miguel się na mnie gada. Miałam na sobie ten stanik w truskawki. Musisz uważać. Na pewno dziś wieczorem znów zaatakuje. Nawet tak nie mów, bo ten szok mnie zabije. Powtarzam, musisz myśleć o wszystkim. Mogę zrobić tylko jedno? Co? Nie iść. Nie mogę. Wystawisz go do wiatru. Nie, ale nie wiem, co robić. Wyobraź sobie... To tam. Wiko, jest tam twoja głupia przyjaciółka. Nie idź. Jestem. Chodź już, bo wszyscy na nas czekają. Nie przykleiłam jeszcze mojej gwiazdki. Daj spokój. Nie możesz tak iść. Moja ręka. Pomarszczysz mnie. Nie jesteś specjalnie gładka. Zostaw mnie. Czemu się kłócicie jak pies z kotem? Jesteś śliczna. Co tu robisz, mamo? Pozostali już siedzą w samochodzie. Odwiozę was do wytwórni. Nigdzie nie pojedziesz. Chodź, Barbie. Jasne, że pojadę. Miguel mnie poprosił, bo Johnny jest moim przyjacielem i mam go przekonać, żeby was przesłuchał. Nawet jeśli nie będzie z wami Diego. Dobry pomysł? Super. Nie mamy wyboru. Świetnie. Ale najpierw chcę Wam coś powiedzieć. Co? Postanowiłam, że obie możecie być kapitankami czy liderek. Co Wy na to? Co? My dwie. Dwie szefowe to za dużo. Upadłaś na głowę? Musimy być oryginalne. Ile kapitanek mają zwykle grupę liderek? Jedną. Dlatego my będziemy mieć dwie: rudą i blondynkę. Jeden warunek. Ja wybieram garderobę, bo ona nas ubierze jak Kelly Osborne. Już się zaczyna. Spójrz na siebie. Nie mam odpowiednich butów, ale musimy zrobić show. Siuchy nie są ważne. Są. Nie, koniec kłótni. Po spotkaniu zjemy w zgodzie kolację i obgadamy sprawy związane z cheerleaderkami Cudownie Ja nigdzie nie idę Pójdziesz Nie, mamo Tak, zjemy kolację u pana Koluciego, taty mi Nigdzie nie idę i kropka Idziesz Każe ci jako matka co się z tobą stało? Martwię się o ciebie. Zapomniałaś wziąć pigułkę? Paliłaś coś z Hildą? Cicho. Więcej szacunku dla mnie i dla Hildy. To jest ile można czekać. Wszyscy już są? Diego i Giovanni dojadą później. Chodźmy. Wreszcie. Zimno mi. Proszę nas przez chwilę posłuchać. Powiedziałem nie. Prosimy tylko o jedną szansę. Cisza. Silencio! Rozmawiałem ze wspólnikami i chcą nagrać cały zespół. Co mam z wami zrobić? Rozumiemy pańską sytuację. Zaśpiewamy w piątkę, a później wrócimy w pełnym składzie. Pamiętasz, jak powiedziałem, że chcę mieć kwartet? Prawie rzuciłeś mi się do gardła. Nie pamiętam. To przez ciebie. Nie, to ty narzekałeś. Nadiega też. Tylko Giovanni tu został. Wiedzcie, że doskonale pamiętam tę sytuację. Trochę się zdenerwowaliśmy. Proszę nas posłuchać. Przykro mi, ale nie. Posłuchajcie. Ten zespół ciągle ma jakieś problemy. Raz nie możecie, innym razem ktoś jest chory, a potem jeszcze coś innego. Dość. Dam Wam dobrą radę. Dogadajcie się między sobą. Takie rzeczy się rozchodzą. Jeśli nadal będziecie się tak zachowywać, zapewniam Was, że żadna wytwórnia nie zechce Was zatrudnić. Zrozumieliście? To biznes. Czas to pieniądz. Wszystko się liczy. Błagamy. Wstańcie. Niepotrzebnie się Pan martwi. Cicho. Po pierwsze, w tym biznesie trzeba być bardzo profesjonalnym i odpowiedzialnym. Tak. Nie uważacie, że okazujecie mi brak szacunku, każąc mi tracić tu czas? Ale, chwileczkę. Mieliście tu być w szóstkę. Zaprosiłem cały zespół. Dlatego proszę, żebyście już poszli. Nie, proszę. Mr. Johnny. Wszystko przez Diego. Jak zwykle. Diego. Mr. Johnny? Jest już cały zespół. Prosimy. Diego przyszedł. To, co możemy zaśpiewać? Prosimy. Dobra, byle szybko. Idźcie do studia. Gdzie to jest? Na wprost pierwsze drzwi. Be